Za nami drugi dzień o Puchar Długiego i Osieka. Niedziela przywitała wędkarzy flautą. Po nocnej wichurze nie było śladów. Dzień zapowiadał się naprawdę dobrze.
Właśnie fajnie zaczął się dzień, wystraszyliśmy się, bo ciśnienie rosło dosyć mocno. Szczupaki, dopóki słońca nie było, bardzo ładnie odpaliły. Co chwilkę teamy meldowały ryby, ludzie poszli na grubo, odłożyli, część ludzi odłożyło okoniówki i naprawdę łapali piękne szczupaki i dużo tych szczupaków.
Większość załóg ruszyła w kierunku Wyspy Trzcinowej, jednak jak się okazało, zwycięstwo wywalczone zostało w zupełnie innym miejscu. Ale od początku, już po 2 godzinach, tak jak wczoraj, na prowadzenie wychodzą panowie z Fishing Freaks, łowiąc pierwszą metrówę tych zawodów. Takie cudowne 104 cm lądują na łódce Pawła i Michała.
Złotym strzałem, jeżeli chodzi o przynęty, była ciemna kolorystyka, zważywszy na pogodę. Był to Shadtiss Slim, zwykły Shadtiss 9 cm w takim dość niespotykanym kolorze czarnym z fioletowymi paskami, właśnie typowo pod taką pogodę, jaką mamy dzisiaj.
Prowadzenie freaków utrzymuje się niemal przez cały dzień, za to za ich plecami dzieją się ciekawe rzeczy. Wczorajszy lider HX Team wylatuje poza pierwszą czwórkę. W trójce z wczorajszych liderów zostaje jedynie Team Mafia, a z przytupem na podium skakuje Graph and Relax Team ze szczupakiem 97 cm i rekordową rybą w historii naszego pucharu 108,5 cm. Taka bestia daje tuż przed końcem zawodów trzecie miejsce.
Z opadu na 5 metrach, mała gumka czarna. Piękna ryba, 108,5.
Ale to nie koniec emocji, bo prawdziwy rekord był dopiero przed nami. Rzutem na taśmę, tuż przy plaży, ekipa Lures.pl wyciąga tego smoka 109,5 cm. Nowy rekord zawodów i pike, który winduje dwóch szczęśliwych łowców na finalnym, najniższym miejscu na podium.
Znaczy my generalnie jesteśmy dobrzy łowieni sumów z Werta i mamy już opracowany system, bierzemy udział w zawodach tych sumowych, mamy dobre wyniki. Mamy opracowany system tak naprawdę, że łowimy dwóch, ale wędkę trzyma tylko jeden. Jeden kieruje łodzią, echosondą, przetwornikiem, a drugi podaje przynętę. No i to było tak samo, po prostu napłynęliśmy. Akurat się zdarzyło tak, że łódka sędziowska była przy nas, także wgoniliśmy sędziego, pod łódką sędziowską była ryba. Ja napłynąłem, ustawiłem, mówię, tutaj jest, kolega podał przynętę, ryba się przestraszyła, zanurkowała ze 2 metry w dół, a potem pełen impet w górę, 2 minuty chory ryba w podbieraku. Życiowa kolegi.
Hol trwał dokładnie gdzieś w granicach 1,5 do 2 minut. Moja życiówka i cieszę się, że na tak prestiżowych zawodach jak Puchar Jeziora Długiego.
Jestem z siebie mega zadowolony, z mojego kolegi teamowego tak samo.
Fishing Freaks, czyli niemal całodniowy lider, kończy ostatecznie zawody na drugim miejscu, ale chłopaki nie kryją swojej radości po perturbacjach na Osieku, kiedy byli w czubie niemal przez cały dzień, spadając na jego końcówce, po Lipim znów wracają na podium.
No nie było przypadku, spędziliśmy sporo czasu na treningach, więc myślę, że wynik jest dość mocno wywalczony, wypracowany. I przede wszystkim chcieliśmy obrać miejsca takie, żeby uniknąć tego tłumu dzisiaj. Wczoraj postanowiliśmy spędzić wśród świetnych wędkarzy na topowym miejscu. Udało nam się wyciągnąć, myślimy, że kluczem było ustawienie. Udało nam się, chociaż nie mamy najszybszej łódki, to szczęśliwie zajęliśmy dobrą pozycję i wykorzystaliśmy przynętę, którą mieliśmy wytypowaną, a te ryby brały. Natomiast dzisiaj chcieliśmy uciec od tłumu. Wiemy, że to jezioro bardzo nie lubi presji, bardzo nie lubi, kiedy jest dużo wędkarzy, jest czysta woda, te ryby są dość ciężkie do złowienia, więc uciekliśmy w takie miejsce poboczne. Ryb było dużo, niestety niewymiarowe, no ale był złoty strzał, który dał nam piękny wynik.
A po cichu, małymi krokami, ale przede wszystkim stabilną formą przez 2 dni na pierwsze miejsce wdrapują się panowie z Mafia Team, którzy wczoraj kończyli dzień na pozycji wicelidera. Bez metrówki, ale z dwoma szczupakami powyżej 80 cm i pięcioma nieco mniejszymi. Żelazna konsekwencja w strategii to był klucz do wygrania tych zawodów.
Znaczy, że pierwsza dziesiątka będzie, to raczej było pewne, ale że tak wysoko to nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tak dobrze, zwłaszcza po tym wypadku, który mieliśmy z samego rana.
Z samego rana, tak. Morale spadły.
Tak.
A opowiedzcie coś o wypadku.
No, nakryło nam, nie wiem, kilka fal się nałożyło po prostu i my dziobem wpłynęliśmy w tą falę i właściwie cała łódka zalana. Myśleliśmy, że pójdzie na dno, ale niestety, znaczy na szczęście pływalność ma i dopłynęliśmy do brzegu, wylaliśmy wodę i popłynęliśmy.
Udało się. No i z opóźnieniem popłynęliśmy.
Okej, wczorajszy dzień bardzo udany, dzisiaj początek dnia średni. Gdyby nie ten duży szczupak, mogło być różnie. Nastawialiście się na grubą rybę, czy szukaliście okoni?
No, jak grać to grubo.
Tak, tak.
Wabank. Nie ma, zmiłuj się.
Ryby 80 plus, tak, spodziewaliśmy się takich ryb. Szkoda, że się metrówki nie udało tym razem złowić, ale myślę, że następnym razem.
Powiedzcie, co grało dzisiaj, jeżeli chodzi o przynęty i jeżeli chodzi o głębokości i miejsca?
To przynęty głównie to Kanibal i Westin.
Mhm. Jakie wielkości, jakie kolory? Wszyscy mówią, że ciemne kolory grały tylko na tych zawodach.
Różnie. Też ciemne grały, także można było się wszystkiego gdzieś tam spodziewać.
I trochę inaczej, wydaje mi się, że trochę inaczej z rana, trochę inaczej po południu.
Myślę, że praca tam bardziej grała. Tak, dosłownie. Coś trzeba było mieszać.
Przynajmniej my trochę inaczej łowiliśmy. Z rana inaczej po południu.
Tak jest.
Gumy odpowiednich rozmiarów.
Ile wertykala, a ile normalnego łowienia?
Cały czas normalne wołanie.
Jeszcze nie umiemy wertykalu.
Okej.
Panowie, na koniec, jak oceniacie te zawody? Rok temu metrówa ponad, prawda? Czy 2 lata temu? 2 lata temu, tak.
Dwa lata temu.
Pamiętam to zdjęcie, przepiękna ryba.
No. Tak.
Teraz mamy 1,09 m, a więc ten rekord został pobity dwukrotnie, bo raz było 1,08 m i 1,03 m bodajże dzisiaj.
No zgadza się. Tak.
Także widać, że ta woda rybna, jak wam się podoba i Lipie, i Osiek, i też sama organizacja i zawody.
Jeżeli chodzi o jeziora, to ja chcę tu mieszkać. <laughs> Nawet szukałem tutaj jakiegoś domku. Jeżeli chodzi o organizację, to może Artur, ty powiedz.
No nie, nie ma nic do zarzucenia. Kuba staje co roku na wysokości zadania i z roku na rok jest coraz lepiej. Także nie można nic złego powiedzieć i tylko same dobre rzeczy, tak?
Znaczy, jedne z lepszych zawodów, na jakie jesteśmy, jeżeli chodzi o organizację.
Dosłownie. No na te zawody czekamy cały rok, można powiedzieć.
No i walory krajobrazowe też mają tutaj znaczenie.
Fajnie by było. Dosłownie.
Kuba i Przemek dosyć rygorystycznie podchodzą, no właśnie, do różnych tematów.
O,
Rozumiem, że wam to nie przeszkadza, porządek musi być na zawodach.
No właśnie, wszyscy wiedzą, co...
gdzieś ten regulamin musi być, tak.
No, znają swoje miejsce w szeregu i tak naprawdę nie ma żadnych nadużyć, to wszystko jest kontrolowane. No i dobrze.
Wracacie za rok?
Oczywiście, jak się uda zapisać, bo tam te 2 minuty to naprawdę czasami może się coś zawiesić w telefonie czy w komputerze i wtedy nie ma zmiłuj się, nie?
Łowcy drugiego, największego szczupaka, czyli Graf i Relax Team, dopiero na szóstym miejscu. To pokazuje poziom tej imprezy, ale sponsorzy ich teamu nie kryli zadowolenia ze swojej obecności na pucharze.
No tak naprawdę można powiedzieć, że organizacja jest naprawdę na światowym poziomie. Bardzo optymistycznie się zapowiadało, jeśli chodzi o pogodę. Mi się wydaje, że się dopisało. Zawodnicy widzę, że połapali w dniu, powiedzmy drugim dniu naprawdę niezłe okazy, więc do ostatniej minuty widać zacięta była walka. Jeśli chodzi o naszą reprezentację, no to wczoraj zamknęli stawkę w drugiej połowie wszystkich. Dzisiaj podgonili, skończyli na 6. miejscu, więc naprawdę też jesteśmy z nich dumni i naprawdę tutaj szacunek dla chłopaków organizatorów, bo naprawdę wszystko jest zorganizowane tak jak trzeba, jedzonko jest, fajna pogoda, niezłe łodzie i co chcieć więcej, dobre ryby.
Graf Team w ogóle dzisiaj był nieoficjalnym rekordzistą na największą rybę w historii w ogóle zawodów o Puchar Długiego, bo te 108?
I pół.
Tak jest.
Godzinkę później zostało przegonione.
Godzinkę później było przegonione, także mało brakowało, a mielibyście rekordzistę. Rozumiem, że chłopaki muszą wrócić tutaj za rok razem ze sponsorem.
No tak się właściwie zdarzy.
Dokładnie tak. Podkarmimy ryby i wrócą, <laughs> będą większe.
Dopisali sponsorzy, oto główna nagroda zawodów Łódź River Fox. Dopisała też pogoda. Dopisały ryby. Przez 2 dni złowiono 353 okonie i 158 szczupaków.
Łodzi było więcej, było też zdecydowanie więcej dobrych zawodników jak w zeszłym roku. Zawodnicy byli z całej Europy i to była znacząca różnica. Różnicą była również aplikacja, która pomogła nam w sędziowaniu tych zawodów. Dzięki temu mogliśmy śledzić na żywo wyniki. Zawodnicy wiedzieli, na jakim znajdują się miejscu, co łowią przeciwnicy i myślę, że to są plusy tej edycji.
Choć nagrody warte ponad 100 tysięcy złotych były nie lada atrakcją dla najlepszych zawodników, chyba równie mocno ucieszyła ich informacja o tym, że pierwsza dziesiątka ma zapewniony zapis na przyszłoroczną edycję. A więc w 2023 roku znów widzimy się w Długiem i Osieku.